Napisał do mnie Budda. Piekło za marcu. Ja nie wiem, co się dzieje. Siedzę sobie, projektuję rzeczy dla was, oczywiście kolejki na trzy sześć i nagle patrzę, Budda do ciebie napisał. Mówię, nie, czekaj. O, to on, nie? Co masz, co ty byś zrobił, nie? Ja, co? Rozumiesz? Zżera mnie ciekawość, bo jestem najbardziej niecierpliwą osobą na świecie. Chodzisz, klik. Cześć panda, jakbyś chciała wpaść na nasz trening, to zapraszam. Rozumiesz to? I co ja mam teraz zrobić? Nie mógł napisać, jak mam wolny weekend na przykład? To zawsze się dzieje w takich momentach, kiedy nie możesz. Ja mówię, nie, no mam taką szansę jedną na milion. Mówię mu szczerze, słuchaj mordo, chętnie przyjechałabym miatą, ale logistycznie tego nie ogarnę. Nie odpuszczę sobie, jak nie przyjadę i nie zbiję z wami piątki. On mówi, spoko, nie ma problemu, przyjedź, damy ci S piętnaście. Ha! Rozumiesz to? Ja siedzę, leżę, po prostu leżę, czujesz to? Rich se siedzi, wybiera naklejki i ma takie, co ci się dzieje? Ma jeszcze większe zdziwienie niż ja na twarzy, niż wy. Napisał do mnie, ej, napisał Budda. Nie wiedziałam, co się ubrać, jak to każda kobieta jest. Mówi ci ziomek, ej, wpadnij, dam ci furę. Bo miała jeździć gruzem za dwa koła, jakim się trzy sześć, no nie problem. Ale nagle wsiadasz w mieszkanie na kołach, pokajamy się z bananem na twarzy, dojeżdżamy na miejsce, piona, piona, siema, Kamil, ja Panda, elo. Kamil się przyjechał eską, po chwili mówi, ej, szefowa, wsiadaj. No, naprawdę? No tak, wsiadaj. Szybko kalkuluję. Czy moje nerki starczą? No nie. No nie, nie ma opcji. Mówię, dobra, nieważne. Raz się żyje. To jest jedna moja taka szansa w życiu na milion przejechać się takim kompkarem. Patrzę na Richa, Rich się przeżegnał. Kamil pyta, nie będę tego żałował? Zobaczymy. Siadam do fury. dwa J Z, No She, Winters, Wajsław, Ekumasaka, nie? Noga na sprzęgle, wiecie jak, nie? To jest takie, mm, no masz tak, masz tak, na pewno tak masz. Tam wjeżdżam na plac, jedynka, dwójka. Jesteś tu po wszystko. To nie ma być ziomeczkowy drifcik. Ty masz to zrobić najlepiej jak potrafisz. Nie możesz wjechać dupą w ścianę, zderzakiem zahaczyć opony. Siadasz w auto, cię nie stać. I nagle ruszasz, jesteś tylko ty i samochód. To jest niesamowite uczucie i ja naprawdę dam z siebie wszystko. Zawody mi to pokazały, że wsiadasz, jedziesz. Musisz się skleić na maksa i nie obchodzi cię nic. Pojechałam zajebiście tym samochodem, jestem z siebie zajebiście dumna. Rich jest ze mnie zajebiście dumny, bo on mnie uczył cały ten sezon, co widać. Wysiadam taka rozdygotana. Banan na twarzy, nie bolą policzki. Progres jest niesamowity. Ucieszył, że nic nie rozwaliłam. Chwalił mnie, że bardzo dobrze mi szło, zresztą sami widzieliście po relacjach, dostałam miliony wiadomości od was, że zajebiście było. I dziękuję ci, Kamil, zrobiłeś mi najlepszy dzień dziecka w życiu. Mamo, przepraszam. Kamil, mega dzięki. Mam nadzieję, że to nie był ostatni raz, kiedy jeżdżę tym autem. Mua!